O naznaczonej godzinie Ewa kupowała bilet wejścia w kasie wystawy obrazów. Czyniła to oglądając się podejrzliwie na wszystkie strony. Po białych stopniach marmuru szła cicho i bojaźliwie. Ręką przyciskała zbiegane serce. Minęła jedną salę i drugą. Tak dawno nie była w tym przybytku niedostępnym dla nieszczęśliwych. Obrazy, nawet liche, wywierały na nią wrażenie, które było urokiem. Snuły się w oczach jakoby tłumy uczuć cudzych, pochody wstrząśnień duchowych obcych, które na nią, idącą samotnie, nagle zwróciły uwagę, skoro tylko weszła. Cisza ją ogarnęła i zaraz szczery żal, subtelne żądło włoskiego sztyletu. Szczerbic stał w głębi trzeciej sali. Nie było tam nikogo. Widok jego miłej postaci, łagodny uśmiech i dobrotliwe spojrzenie uciszyły wzburzenie. Podała mu rękę z radością, jak obrońcy od wszelkiego złego. Szepnął zaraz. Jedziemy? O panie. Jedziemy? No, tak. Tyle nocy nie spała, tyle godzin walczyła ze sobą i wszystkim, żeby wreszcie powiedzieć to słowo. Oto je wyrzekła. Oczy zaszły szybkimi łzami, którym jak żebrakom ukazywać się nie wolno. Czy pan mnie nie opuści? Nie, wyrzekł głosem szczególnym, któremu nie mogła nie wierzyć. Czy pan mnie nie zgubi? Nie. Jestem teraz w ręku pana, jak rzecz. Dałem słowo. Mruknął. Kiedy wyjeżdżamy? To od woli pana zależy. Musi pani natychmiast wyrobić sobie paszport. To musi pani wykonać sama, ale w najgłębszym sekrecie przed domownikami, dobrze? Dobrze, naturalnie, wymówiła z wypiekami na twarzy. A wykaz długów? Ewa wyciągnęła spod rękawiczki kartkę z notatką długów swoich i ojcowskich. Było tego razem 400 kilkadziesiąt rubli. Szczerbic wydobył niezwłocznie z półkilaresu 5 100-rublówek i wręczył je Ewie. Musiał polecić jej, żeby schowała te pieniądze, gdyż dzierżyła je na pokaz w drżących rękach. 100 rubli wręczył jej nadto na wydatki i koszta podróży do Wiednia.
Gdy pani wyrobi paszport, da mi pani znać przez posłańca. Proszę napisać jeden jakiś wyraz. Nazajutrz wyjeżdżamy. Jadę w jednym z panią pociągu tylko dlatego, że muszę opiekować się panią. Przecie pani nie była jeszcze za granicą. Gdyby nie to, pojechałbym sobie wprost na Rivierę. To już wszystko. Wszystko, szepnęła rozpalonymi wargami. A, jeszcze jedno. Byłbym zapomniał. Dowiadywałem się o ojcu pani, ale skąpe mam informacje. Wiem tylko, że mieszkał niegdyś na wsi, później był tu i ówdzie, wreszcie u Kraftów. Wszak prawda? Mieszkał, miał własną wioskę. Był u Kraftów. Otóż właśnie. Niezupełnie dobrą miał tam notę, ale nic złego. Proszę powiedzieć ojcu, żeby się zgłosił do kantoru nowego domu komisowo-handlowego pod nazwą Unitas. Ja tam jestem jednym z członków założycieli i współwłaścicielem. Niech go pani pośle, niby to przypadkiem zasłyszawszy, że tam można dostać miejsce. Mógłby tam być magazynierem. Będę w tym, żeby go zaraz umieszczono. Ewa ścisnęła jego rękę. Pożegnam już panią, gdyż tu lada chwila ktoś mógłby nadejść. Do widzenia. W wagonie. Do widzenia. Usiadła na kanapce w środku sali i zapadła w marzenia. Władze duszy zgasły. Drzemała. Ciche śnienie przesuwało się jak obłoki jesienne, miękkie i chłodne. Płyną obłoki w odległy kraj, w omglone równiny, gdzie topolowe aleje i łany zbóż, gdzie ledwie widoczne wiatraki machają skrzydłami. Po cóż ten człowiek to wszystko robi? Jaki ma w tym cel, żeby mi dawać tyle pieniędzy? Dlaczego chce dać posadę ojcu? Uczuła, że łzy spływają po jej policzkach, a nie miała siły ich otrzeć. Myślała ociężale i obojętnie. Czy też to jest rzecz dobra czy zła, wyjednać posadę ojcu, dać chleb i spokój matce? Czy też to jest cnota zostać nadal w kawiarni i żyć tutaj z roku na rok, aż do chwili zupełnej zguby? Co by też kazał w dniu dzisiejszym uczynić Łukasz? Czy on pochwali to, co zrobiła, czy ją za to odtrąci, że wzięła od Szczerbica pieniądze? I znowu szereg tych samych myśli.
Dlaczego Szczerbic dał mi te pieniądze? Co ma za cel? Jaką myśl? Czy on jest szlachetny, czy łotr? Jakieś słowo okropne przesunęło się obok zmysłu słuchu. Słowo ciemne jak otwór lufy rewolwerowej, słowo niewątpliwe jak trzask złamanej kości. Uśmiechnęła się do tego słowa mężnym uśmiechem. Wyjrzała w nie spojrzeniem nieustraszonym. Nagle przesunęła się myśl. Żyd, właściciel domu. Od jednego drgnienia porwała się na nogi. Dotknęła palcami pieniędzy schowanych za stanikiem, żeby się przekonać, czy je posiada. Zapięła się, poprawiła suknię i cichutko wychodziła, żeby się wymknąć niepostrzeżenie. Gdy była w połowie pierwszej sali, ujrzała Horsta siedzącego na zielonej kanapce pod palmą. Trzymał rączkę laski przy ustach, kapelusz miał na głowie, oczy utkwione w jakiś obraz. Wstał, gdy się z nim zrównała i skłonił się ozięble. Twarz jego miała wyraz drwiący, zwykły, lecz w oczach tlał jadowity płomyk. Pan tutaj? Spytała zmieszana, pokrywając to zmieszanie tonem nienaturalnie szyderczym. Nie wiedziałam, że pan popiera sztuki piękne. Ach, bo pani mię zawsze nie doceniała, a ja tymczasem jestem sobie daleko więcej wart, niżby na oko sądzić można. Doprawdy? A czy się pan tylko nie przechwala? Przysięgam na dytka, że nie. Prawdę mówię. Więcej jestem wart od niejednego hrabicza, chociaż się wywodzę z najprozaiczniejszych burżujów. Ewa wyciągnęła do niego rękę na pożegnanie. Niech pani jeszcze nie odchodzi, mówił z zapałem. Na ulicy rozmawiać źle, w tej budzie pani niepodobna, a ja mam powiedzieć wiele ciekawych rzeczy. Niech no pani sobie tu usiądzie. Zajęła miejsce na sofie z pytaniem. No, cóż tak interesującego ma mi pan powiedzieć? Przede wszystkim muszę zrobić wymówkę, to jest uwagę, że spotkania na wystawie należą do rodzaju bardzo shocking. To nie uchodzi. Panu nic do tego. Oczywiście, to też chciałbym mieć miłe prawo do robienia pani uwag. Tego towaru nie kupi tak łatwo. Nawet gdybym się uroczyście oświadczył o rękę pani. Ewa zwróciła nań łagodne oczy i poczęła się śmiać dobrodusznie. Po chwili rzekła. Oto mi przynajmniej godny kandydat do stanu małżeńskiego. No, a Miss Daisy? Miss Daisy była osobą płatną. Cóż się stanie z portretem tej płatnej osoby? Będzie umieszczony nad szafą w bibliotece.